Jak dobrze pewnie pamiętacie, Dama z wahadełkiem Pauliny Kuzawińskiej znalazła się pośród najlepszych z najlepszych książek dwa tysiące dziewiętnastego roku według Wielkiego Buka. No a jak będzie z jej kontynuacją? Hej, hej, moi drodzy, w ten spokojny marcowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. W tym trudnym dla nas wszystkich okresie przybywam dla Was z pysznym kawałem pięknej literatury pięknej. Przed Wami Dama ze szmaragdami Pauliny Kuzawińskiej. Jest to kontynuacja Damy z wahadełkiem właśnie, którą recenzuję dzisiaj dla Was we współpracy z wydawnictwem LIRA. I jak pewnie już sami wiecie, jest to powrót naszej młodej, pięknej arystokratki Madeline Hyde. I powiem Wam tak, nic się tutaj nie zmieniło. Paulina Kuzawińska znów serwuje nam przepyszną, smakowitą zagadkę w duchu retro, której nie powstydziłby się ani Sherlock Holmes, ani doktor Watson. Młoda arystokratka Madeline Hyde otrzymuje zaproszenie od swojej przyjaciółki ze szkolnych lat, która wkrótce wychodzi za mąż. Urocza Claire ma poślubić dziedzica rodu Verinderów, rodu, który utrzymuje specyficzne rodzinne tradycje, jak chociażby zrobienie portretu, portretu przyszłej panny młodej w sukni dziedziczonej z pokolenia na pokolenie i równie dziedziczonym naszyjniku z szmaragdów. Ale niedługo po przyjeździe naszej Madeline, jej przyjaciółka Claire umiera w niewyjaśnionych okolicznościach. Czy to możliwe, że zadziałała tutaj rodzinna klątwa Verinderów, która zabija kobiety, które nosiły naszyjnik ze szmaragdami? Ach, kochani moi, słuchajcie, Paulina Kuzawińska znów zapewniła nam absolutnie emocjonującą lekturę. Dama ze szmaragdami zabiera nas teraz do mrocznej rezydencji rodziny Verinderów, w której członkowie, słuchajcie, no, kryją nie jeden sekret. Mamy tutaj ród o wyjątkowych tradycjach, mamy tutaj sekrety i tajemnice rodzinne, których nikt nie chce ujawnić, no i bardzo specyficznych również członków tego rodu. I mamy naszą bohaterkę, Madeline Hyde, młodą kobietę, która znów, słuchajcie, musi przeżyć koszmar i znów tym samym zostaje niejako zmuszona do wykorzystania swoich detektywistycznych zdolności. Tym razem jednak, słuchajcie, opuściliśmy Wzgórze Mgieł, to klimatyczne i bardzo gotyckie miejsce, ale powiem Wam, że no, siedziba Verinderów wcale, no wcale nie traci właśnie przy Wzgórzu Mgieł, co więcej, jej mroczne korytarze, te portrety na ścianach, one robią taki naprawdę specyficzny klimat. No i tak jak powiedziałam, kochani, nic się tutaj nie zmieniło, dlatego że Dama ze szmaragdami znów przypomina mi takie absolutne gotyckie klasyki, jak chociażby powieści Daphne du Maurier, Czy takie kryminalne klasyki jak powieści Agaty Christie. Paulina Kuzawińska po prostu ma talent do tworzenia takich niesamowitych, klimatycznych opowieści w duchu retro właśnie. Dama ze szmaragdami ma po prostu w sobie wszystko to, co ja tak uwielbiam w tego typu opowieściach, a mianowicie ma tę gigantyczną posiadłość, pełną mrocznych korytarzy, ma sekrety rodzinne, które sięgają daleko w przeszłość, no i ma również element miłosny. Ale jak to u Pauliny Kuzawińskiej bywa, słuchajcie, to nie jest taka typowa miłość, nie jest to taki typowy romantyczny wątek, no nie, on jest naznaczony również mrokiem i taką nietuzinkowością. Znów jest niebanalnie, znów jest mrocznie i tak lubimy najbardziej. Powiem Wam tak, seria z Damą absolutnie skradła moje serducho. Dobrze wiem, bo niejednokrotnie mi pisaliście, że Dama z wahadełkiem Was również zachwyciła, więc słuchajcie, sięgajcie po Damę ze szmaragdami. Absolutnie fenomenalna lektura. Słuchajcie, jestem mega szczęśliwa, dlatego że na okładce właśnie Damy ze szmaragdami jest również moja polecajka tutaj, dlatego że, no tak jak już wspomniałam, Dama z wahadełkiem znalazła się pośród najlepszych z najlepszych dwa tysiące dziewiętnastego roku. No i Dama ze szmaragdami bardzo jest duże prawdopodobieństwo, że również znajdzie się pośród najlepszych z najlepszych dwa tysiące dwudziestego roku. A ja teraz razem z wydawnictwem LIRA zapraszamy Was na konkurs i mam dla Was jeden egzemplarz Damy ze szmaragdami do wygrania, a pytanie konkursowe brzmi: kim jest Wasza ulubiona bohaterka kryminałów, polskich lub zagranicznych, współczesnych lub tych bardziej retro? Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa, słuchajcie, do końca kwietnia, no i zobaczymy, jak to będzie z jego rozwiązaniem, dlatego że tutaj musimy być cierpliwi, no ze względu na panujące warunki wokół nas. Bądźmy cierpliwi, więc konkurs trwa do końca kwietnia. Uwielbiam takie historie, one pozwalają się zapomnieć, pozwalają się zrelaksować. Dama ze szmaragdami to jest no coś przepięknego. Absolutnie wspaniała lektura, Dama z wahadełkiem zresztą też. Ogromnie się cieszę, że ten kolejny tom właśnie serii z Damą tak mi przypasował i to znów jest tak piękna opowieść. Po więcej, jeżeli chcecie sobie poczytać, zaglądajcie na bloga Wielkiego Buka. No a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa! A jeśli jeszcze tutaj jesteście, to zapraszam Was na moje ulubione polskie debiuty, czyli powieści debiutanckie, które całkowicie skradły moje serce. Zaglądajcie tutaj. A jeśli jesteście nowi na Wielkim Buku, to witam Was serdecznie, rozgoście się, rozejrzyjcie. Jest to kanał literacki, opowiadam tutaj o książkach. Jeśli Wam się spodoba, zapraszam do subskrypcji. Do zobaczenia!